Siema mordy, mówię wam to w montażu jeszcze na szybko. Wszystko jest kurwa za friko. Na Discorda wbijacie mordy. Na Discorda wbijacie, tu nie ma żadnej, żadnej weryfikacji, nic. Wchodzicie na kanał info i macie te cheaty do, za darmo do pobrania. To są te same cheaty, wszystko jest, wszystko działa kurwa i nie ma żadnego tego, nie? Także kurwa no, pozdro, zapraszam do odcinka. Dobra, witam, niszczyciele rozgrywki, kurwa, tutaj niszczyciele rozgrywek, jak zawsze, kurwa, Gamer jeden dwa trzy. Gamer one two three, the best player in the world, you know what I'm saying? I mam dla was kolejne cheaty darmowe. Także tak, jest mało osób tutaj na serwerze, bo nagrywam to z rana. Bo trochę nie mam czasu, kurwa. Ale no, wchodźcie na Discorda. Darmowe cheaty dwa, wchodźcie w link. Pobieracie fivem External Exe. Um, dobra. Ja zmieniłem tego nazwę, kurwa. I jest cheaty fivem dwa się nazywa. Ale w pliku macie tu normalną nazwę ogólnie. <clears throat> Ale dobra, bez, bez, bez owijania w bawełnę, kurwa. Odpalacie plik. Oj, szkodliwy plik. Tak pokazuję, tak samo przy pobieraniu musicie antywirusa wyłączyć. Ale uruchamiacie mimo to. I zaraz się załączy. A, jeszcze kurwa, tak trzeba, o ciach. Dobra, o. I po, pod insertem się odpala i chowa. Mamy tu różne ciekawe, róż, różne ciekawe opcje. Um, na przykład, kurwa, na przykład Beast Jump, kurwa, i to jest coś takiego. Oj, tutaj to nie działa. O, działa, działa. Macie, kurwa, Beast Jumpa. Skaczecie jak bestia. No co, macie jakieś god mody, kurwa, no clipy, kurwa. Oj, no clip tutaj chyba nie działa na tym serwerze. Ale no clip jest na cheatach. Um, Ra Rocket Boost, nie wiem czy jakiś samochód, ale da się tu przyspieszyć i naprawić samochód. Sprawdzimy szybko. Ogólnie są to cheaty lepsze od kurwa poprzednich. O wiele lepsze. Ma więcej opcji. Czekajcie, zobaczymy. Nie mamy fury. O, coś tu mamy. Odholuj. Czekaj. Co jest kurwa? To jest zjebane, ty. O. Tu sobie przyspieszacie furę. Nie wiem, czy to tu będzie działało. Chyba działa, kurwa. Ale specjalnie rozpierdolę jeszcze tą furę. I tutaj sobie ją fiksujecie. Repair, kurwa, i se repairujecie. Co możecie przyspieszyć samochód. Zajebiście. A ten noclip jest przydatny, kurwa, jak spadacie skądś na przykład. Albo żeby się zatrzymać, o. Też spoko jest.
Dobra. Tiny player, że jesteście mali. Seatbelt, steel card, invisible, jesteście niewidzialni. No radgol, że nie macie radgola. Speedwalk, szybko chodzicie. Możecie się zrewować. Tepnąć do waypointa. Mapa. Tutaj się tepacie. Teleport to waypoint. Oj, nie działa na tym serwerze, dobra. Aimbot, kurwa, jakieś chuje muje. Silent aim, trigger bot. Infinite ammo, explosive ammo. Zobaczymy, czy to działa. Tu wiadomo, boksy, skeletony, kurwa, wszystko. E S P. Czekajcie. Kit start. Pistolet. Tu draft kurwa. Ciach. Fire ammo, double shoot. Double shoot nie działa. No recoil, fast reload, no split. Chuj wie, co działa, co nie, no ale cheaty działają, kurwa. Są na pewno lepsze od poprzednich. I mam dla was ciekawostkę. Yy, Tools, N U I, Open DevTools. Musicie mieć fivem beta ustawione. I tutaj macie pa resource. I dumpujecie serwer. Dostałem za to bana akurat. Ale to się zaraz odbanuje i chuj im na pizdę. Dobra. Jebać fivema, wiadomo. Tak jak zawsze, kurwa. Pozdro, kurwa, gracze. Jeszcze to pobiorę przy was, kurwa. I pokażę, że to jest ten sam plik. O, fivem external exe. Są takie same. To jest to samo, co to. No, a nie, dobra, bo się tak zrobiło. Ale kurwa, mógłbym wam pokazać jeszcze niby. No ale no, odpala się, jest to samo, nie? Samo szkodliwy plik, nieznany wykonawca. To trzeba potwierdzić, kurwa. No. Dobra, także kurwa, no co, dawajcie znaka jak cheaty, kurwa. Pobierajcie wszystko za frytę, pozdro, sześćset.